Witamy was, postaramy się teraz zrobić dobrego gameplaya, żeby w ogóle nie zacinało się, żeby było ciekawe i w ogóle...
Witam, witam znów. Zaczynamy.
No, drugi z Karolem, pewnie ostatni. Pa. Y, pa.
Hmm.
Zaczynamy!
Dobrze, jak pamiętacie albo nie pamiętacie, Arnold, skończyliśmy na tym, że... Co ja?
On wygląda, jakby szukał jedzenia.
<laughs> On naprawdę stał się jakimś bezdomnym. Dobrze, Arnoldzie, to... Ja wiem, ja wiem, że wanna, ale wszyscy mają złe nastroje przez to, że to jest tutaj. Proszę, sprzątnij.
No nie! <laughs> Wykąp go.
Tak. <laughs> Niech to posprząta!
Arnold wygląda jakby... Nie wiem, no masę.
Już go tutaj ten, dobra, to to nie.
<coughs> Ej, ej, są?
Tylko jak ty sprzątasz te talerze i my... O Jezu, jak głośno.
No.
A co się miłego stało?
Nie wiem co, Karol, ale zobacz na choinkę Naduś.
Dobrze.
Są jakieś interakcje z nią?
E, poczekaj, tylko czy on poszedł się myć?
Czemu Arnoldem?
Ale nie, bo chcę, żeby on się poszedł myć w tym czasie. I za chwilę sobie naciśniemy na choinkę kogoś. Tylko, oho, on jeszcze wyrzuca.
Mhm.
E, no dobrze.
Weź z bąbelkami.
I teraz tak.
Jezu, jak wszyscy...
E, to, to.
Nie róbcie takich dużych rodzin. To jest niemożliwe do obrobienia.
Franklin tu jest, super, idealnie. I widzisz, kazałem mu wycierać na swoim tym, więc to też wytarł. Bardzo dobrze. Włącz lampki choinkowe.
No.
Aha, tu jest włącz, a tam wyłącz, dobrze.
Ona nie... To, i to są włączone?
I... A, wyłączone? O, no, jest.
O!
To one są domyślnie włączone, nie? Chociaż tu wygląda, jakby było wyłączone.
No, a tam nie mówiłam nawet, a ten...
A...
A, nie widać tego za bardzo.
Ładnie.
Ale tak te, bam, te bambanki, bałwanki się zarąbiście świeciły w nocy.
To jest przerażające. Krokiet uczy się bycie, bycia złośliwym.
Złośliwym. A to dobrze, bo on to robi dla swojej dziewczyny, Anabel.
Aha, no w sumie racja.
Ja widzisz, że wszyscy są na czerwonym? Nie, bo myślę, Jezu, myślałam, że Merida do pracy poszła, a ona jest po prostu poza domem.
No, po... Yeah. Dobra, twój mąż będzie w kiblu tym teraz. To, no niby mogłaby wejść, ale... No idź tam do Krokieta.
<laughs> Tak naprawdę ta rozgrywka z Simsami mogłaby polegać tylko na zajmowanie się imi potrzebami, nie? Ich.
Ty i te twoje, ej! <laughs> Ja wiem, że ty lubisz tak...
<laughs>
No, chcę, chcę to zrobić.
Nie? No i to bardzo śmieszne, że tak wiesz. No ale ciężko się steruje w Simsach. Naprawdę ciężko.
Na miniaturkę.
<laughs> Jezu, pęcherz.
<laughs> Dobra, teraz tak.
Zaraz się zesika.
Yy, no, tylko ona już idzie tam.
Weź prawym. Aha, dobra. Ja na przykład często na prawy duszę, wiesz?
No wiem. Dobra, ty potrzebujesz energii, więc idź do tego swojego ładnego pokoju i śpi.
No.
To jest jakieś takie chyba słabe łóżko mu dałaś, nie? Nie wyśpi się, biedak.
Pasuje do wystroju.
Dobrze, jak tutaj musimy dbać o ciebie, nie swoja, bo higiena.
No, najbardziej właśnie Merida, bo ten awans... Chcę, żeby miała ten awans.
Czy ona zdąży? Zdąży spokojnie.
Do dwunastej? Da radę. Ej! Dzieciaki! Chyba mają dzisiaj w ogóle urodziny.
Jedno śpi.
Jestem załamana w sumie, że one mają urodziny, wiesz?
Ale co zrobimy, jak one się urodzą? E, Kenie, ty za chwilę się wyśpisz, więc idealnie. Dziecko płacze, więc karm z butelki, bo możliwe, że...
Kana... No, bo nie masz piersi.
Możli... <laughs> Bo możliwe, że o to chodzi dziecku, jak płacze.
Nie wiem.
I jak ładne zielone tutaj.
Powiem wam, że w osobnym odcinku bez Karola, bo z Karolem to będzie za długo trwało, zrobię domek.
Oj. Dobrze.
W sensie nie domek, tylko pokój dla tych dziewczynek.
Nakarm proszę.
I spróbuję zrobić pokój na drzewie dla nich. Ale to w następnym odcinku. Taki będzie na drzewie, tam te dwie takie... Kogo uśmiercić?
Krokiet.
Piszcie w komentarzach, kogo mam zabić.
Co byś chciał? O, ty. No, wszystko dobrze.
Jezu, ona jest goła.
Czy można dzwonić do duchów?
Nie, Karol. W zaświatach nie mają telefonów.
Hmm. A tutaj są jakieś ten.
Zaproś!
Nie, to nie było to. To było od innych.
Aha.
Ale ja kliknąłem jak głupi. Już wracamy.
O, patrz, podróżuj. <laughs> Jakie śmieszne.
O, nie to.
Nie! Weź wróć po prostu. Podróżowanie X, o.
O. Już.
<laughs> Aha. Y, no.
I jak tam, ile nagraliśmy?
Teraz pięć minut.
O, jeden tyle grania jeszcze! Uhu! Dobra, to teraz tak.
O, cieszę się.
Czym moglibyśmy się zająć? Ciekawym. No, jak najbardziej nią. Ale ona się kąpie, ona tego chciała i się kąpie.
Aha, głód.
I później...
Ciasteczko.
No, ale ciastek... Tak pomyśl sobie, najadłabyś się tak tylko ciastkami.
No ona się naje.
Simy się najedzą?
Tak.
Dobrze, to jedz.
To nie jest ważne, co jesz. Ona się może kawą napić.
Am, am, jedzmy.
Jezu, nie!
Sprząt... Co?
Bo to było białe, zepsute ciastko. Nie widzisz, że leci dym?
No wiem, kliknąłem, sprzątnij.
Aha. Wiesz, że... <gasps> Dobra, zarąbiście, będzie chora.
Zepsuło się jak wzięła?
Zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. Zarąbiście.
Nie.
No nie, no co nie?
Ale ona ma mieć awans. No dobrze. Przepraszam.
Ja lubię, jak coś złego się dzieje w Simsach.
No dobrze, zobaczymy co tam ten.
To ma też swoje...
No ale myślałem, że ty bardzo chcesz, żeby ona miała dobry nastrój, bo zobaczymy, zobacz.
Kurde, faktycznie.
Ona nie najlepiej w tej pracy.
Dobra, jestem głupia.
Co jak będzie miała rozwolnienie?
To spra... ten... No nie, to wy usuń. Usuń.
Ja myślę, że rozwolnienie w rakiecie to nie jest zbyt dobra rzecz.
Głupio zrobiłam, masz rację. A zobacz, czego ona chce, bo jak to zrobi, to też będzie miło jej.
Mm.
Jest jakie przyspieszone tempo było nagle. Zobacz.
Co ona by chciała?
Flirtować. No to możemy zrobić. Poglę- pogłębić wiedzę. Co mama? No!
Zostawię chyba na chwilę Karola. <laughs> Zostawić cię?
Dobra, jak chcesz.
<laughs> Mama mnie woła. Już idę.
Gramy dalej. Zuzia musiała tam iść na chwilę do mamy. E, a my tutaj coś sobie wykombinujemy w tych simach. Dobrze, Krokiecie, czy ty byś potrzebował czegoś? No jasne, głód. Wiecie co? Czy Krokiet ma jakieś ciekawe umiejętności tutaj z gotowania? Nie najlepiej, ale to może zjedz coś na szybko. Zjedz późne śniadanie. Aha, to jest coś takiego. Zjedz coś na szybko i dajmy mu może obiad z mikrofali. Niech się naje chłopak. I teraz tak. Co tu jest tam? O, słyszę, że Zuza wraca. Hej, hej! Wszyscy czekali tutaj.
<laughs> Przepraszam, trochę się rozpędziłam. Przepraszam, Karol, rzuciłam się jak głupia.
Dobrze. No nie ma sprawy. O, zobacz, i co? I co? Zjadła te ciastka i z powrotem jest głodna. Aha, bo ona w sumie nie zjadła, bo zjadła trochę niedobrych, masz rację.
Nie, nie, coś na szybko zjeść. Zjedz późne śniadanie.
E...
Byle co, Karol?
Dobrze.
Żeby się nażarła.
E... Płatki zbożowe mogą być.
Ja bym...
Jeszcze ma dwie godziny do pracy, więc spokojnie się naje i, i tak naprawdę to jak najbardziej...
Dokucz komuś.
E... To może synowi tutaj. I czekaj, bo tu jest nawet taki opis dokładnie.
Mycie?
Kliknij synowi.
Język? W rurkę?
Dokuczaj figlarnie do syna. To nie będzie dobre. Gdzie mamy y, tego?
Co?
Bo tam jest, że mam kliknąć dokuczaj figlarnie.
No figlarnie, trochę figlarnie słowo.
Więc figlarnie to trochę dziwnie do, do syna.
No.
Ej, ją chcę.
Wszyscy na różowym, wszyscy są rozbawieni.
I o, dokładnie to. Więc super. Aha, a dzieci krz- <laughs> Ale jak to słychać?
Ej, dzieci ryczą. <laughs> Ale to było... Ej, to było takie... Wszyscy są rozbawieni.
A wszyscy są flirciar... Nie, flirciarscy albo rozbawione. Dobrze, to dziecko tutaj...
Krokiet idzie tam, krokiet tam idzie.
Mm. Tak? Gdzie jest krokiet?
No, no krokiet właśnie tam idzie.
Aha, dobrze, to krokiecie...
To olej Amandę, żeby nie robiła nic.
Yy,
O.
gawosz on chce, ale jest coś ważniejszego niż gaworzenie, czyli właśnie przewinięcie tutaj pieluszki jak najbardziej to...
I drugie też od razu, bo zaraz, albo nie wiem sam.
Nie, ono śpi, to niech śpi.
A tu jej usuń, żeby Amanda coś robiła.
No wiem, że nie było, że jakieś problemy mają z nią.
He, bo tam chyba tylko jedna osoba musi być.
Chyba tak.
Ej, Merida zaczyna za godzinę pracy, a to jednak, kurde, ona jest taka...
Merido? Nie, Zuzia, zobacz. Jak najbardziej.
Tak? A pokaż ocenę pracy.
No praca jest beznadziejna, ale...
No ale właśnie dlaczego? To może się jakoś poprawi.
Bo patrz, w ogóle najlepiej, żeby skupiona była.
Z pozytywnymi, z pozytywnymi, no...
Tylko nie wiem, jak to jest, żeby ona była skupiona.
Ja wiem! Niech przeczyta jakąś książkę!
A to nie jest tak, że w Brick Blick Block się gra?
Byle jaką książkę. Nie wiem, ale... Faktycznie! To kup szybko...
Co?
Faktycznie, kup szybko tego, tą grę.
W jakim pomieszczeniu to było?
W rozrywce jakaś... A kurde, no też nie wiem. W tej sztaludze?
Może?
No, sztaluga.
Już, już nie zanudzamy, wiemy, że to może denerwować, jak szukamy, spokojnie.
Mm.
Czy tu jest? Nie ma, ja właśnie chciałem wpisać.
Zabawa?
Byle i...
Nie, tak nie wyszukasz tego. Jest! Bland coś! Nie, a weź na byly tylko. I tam jest blan, nowoczesny blat. <laughs> Przepraszam.
To nie to.
Dobra.
Może właśnie zabawki, nie wiem. Hmm. No trudno. Chcieliśmy, ale nie, nie wiemy, gdzie to jest.
Przepraszam, jak słyszycie szczekanie psa.
A...
<laughs>
A nie ma co tutaj ten zanudzać i szukać tego. No to może Arnold... Minusowe relacje?
No, z komputerem, nie martw się. No ej, to nie, to niech ona czyta.
Aha, dobra. A...
To zanudzaj.
Ale on, ona może grać w tego Tetrisa jakby. No może na tym się skupi.
Dobra. To drugi komputer jest w pokoju tamtego. Ej, mamy trzydzieści siedem sekund, nie da rady.
Aha, do...
No dobra, no może da.
Nie.
Może się skupi w pracy. No szczęśliwa też dobrze. Moim zdaniem powinno być okej.
Idź do pracy.
No wiem, powinno być okej. Jak nie dostanie awansu, się wkurwę.
Dobra, ma już, że pójdzie do pracy.
No.
Super. E, kochana Merida idzie do pracy. I teraz...
Ej, wyłączę głośniki, bo szumiają mi.
Tak?
No. Nie, tylko...
Ale one są odłączone. Ale dziwne. Tym?
No. Ja włączyłam je przez przypadek. Dobra.
Okej, nie ma sprawy.
O, Merida idzie do pracy.
Jaką czapeczkę sobie ubrała?
O!
Fajnie. Dobra. E, teraz tak. Mm, czy dzieci są w porządku?
No takie wiesz.
No okej, ale...
Wiesz, że już można byłoby je wystarzyć?
Wiem, Zuza, ale ja...
Nie mamy pokojów, nie mamy pokoju.
No właśnie. No dobrze. Jak tam możesz to, Amando, rób tutaj różne jakieś rzeczy jak... Przewiń? Trzeba przewinąć?
Nie, nie trzeba, ale można jakby.
Aha. Przytulaj te dzieci.
Przytulaj, niech się czują miłe.
Rób głupie miny i rób głupie miny. I dobrze, tutaj ona sobie będzie coś robiła.
Ej, ale ciekawi mnie bardzo ta Merida. Wiesz.
A wiesz, że można coś takiego zrobić, że...
Aha.
Tutaj?
Co właśnie?
O!
A, faktycznie, wiem, wiem.
Yy...
Badaj kosmos, wyluzuj.
Może pracuj ciężko, poprawi jakość pracy.
No.
Ona przyjdzie bardzo zmęczona, ale za to jest, nie jest tak najgorzej, więc może przyjść zmęczona.
No, no.
Ale poprawi jej przynajmniej ocenę, bo ja wiem, że ty chcesz tutaj rozwijać, więc no, no przydałoby się, że tam cię, pracuje ciężko.
Ja bym chciała kupić ten pokój, wiesz, takie, tam są takie pokoje.
No, ja widziałem i tam trzeba odblokować, nie? Dobra, Ken biegnie tam do rodziny, bardzo fajnie.
No, to dziesiąty poziom kariery. O, Kananda i Amanda <laughs> bardzo się teraz przyjaźnią. Kamanda i Amanda.
Dobra, Krokiet, ty tutaj idziesz, napatoczyłeś się, więc coś z tobą tutaj zrobimy. Co ty chcesz w nim rozwijać, Zuza?
Tylko Anabel. Chcę w nim rozwijać Anabel.
No okej, a w ogóle on ma jakieś takie wrodzone umiejętności?
Mm.
Charyzma?
No on nie, on gra fajnie.
No, on niby jest takim naukowcem coś, a wcale nie ma nic z tym związane.
Złośliwy. No nie jest. Dobra, on jest zwyczajny, wiesz?
Dobra.
On jest... Krokiet w ogóle wysz... spod kontroli mi wyszedł ten chłopak, wiesz? Urodził się czarny, teraz jest rudy.
Gdzie jest Franklin?
W ogóle...
To jest ten. <laughs> Urodził się czarny, teraz jest rudy.
Ja...
Jego historia życia była zawiła. <laughs>
A to było... Pamiętacie ten odcinek, jak się on urodził czarny?
On nie miał się urodzić.
<laughs> W ogóle go nie miało być.
<laughs> On został spłodzony w obserwatorium. To jest niesamowite, no.
A teraz, <laughs> a teraz podrywa ducha.
No naprawdę, on, on tak naprawdę najmniej się jakby o nim myśli coś, bo zawsze tutaj Arnold coś, on ma najbardziej niesamowite życie.
<laughs> Faktycznie. Ale Arnold też jest niesamowity.
Dobra. Franklin, czy ty nie potrzebujesz spać?
Kliknij na Arnolda. Arnold jest cudownym człowiekiem.
Nie oszukuj, człowieku. E, dobrze, już klikam, tylko jemu by się przydało jakieś jedzenie, czy... No właśnie, w sumie mogę kliknąć na Arnolda, bo przy okazji Arnold...
On śpi chyba.
Yy...
Gotuj.
Yy, gotuj.
Podaj. Ja bym poda- podał.
No w sumie też mogłem. I co mm, ugotować? Coś takiego, żeby...
Coś, żeby długo robił, żeby mu się poprawiło.
No, żeby...
Ej, ale tam było coś takiego nowego. Weź.
Ej, może taki francuski tost?
Czekaj, to! Zapiekanka z taco. O nie, to było chyba kiedyś. Aha, bo to jest chyba to, co ja często robię, wiesz?
Może taki fran... Może?
Tost francuski. Tylko że dowolny owoc musi mieć.
No.
Chyba ma, nie?
Masz, jeden na jeden.
Ryba z frytkami? To co złowił rybę.
Mhm.
To i to by mogło być, ale nie można dwóch, nie?
Zrobimy cztery porcje.
No, no, no.
Ja, no, mogę potem mu dać, żeby zrobił tamto.
No, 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 no. Hot dogi też na grillu rzadko robią.
Tylko, no wa- właśnie ktoś zrobił hot dogi. Kto potrzebuje jeść?
Ta muza jak mi śmieszy.
Franklin potrzebował.
Patrz, jak fajnie zawiniątko. Ojej.
Co?
Takie było, tak zawinął tą rybę, tak miał tak.
Aha, okej. Okay. Franklinie, weź porcję. Dobrze. Kenie, czy potrzebujesz? Nie, Ken to tam luz.
I zakosmaruję tą rybę.
Przyprawił coś?
<laughs> Lubię i Jezu, kocham patrzeć, jak Simy gotują. To jest najlepsze, co w Sims tak się patrzy. Wiesz. A najgorsze jest, jak kroją i taka krew tak pryska, ten palec ucinają sobie prawie.
Hmm? Tak. Jak on przed nim tu pokazuje i Ken patrzy. Fajnie, że jest taki ten, ten, że oni mają podzielną uwagę.
A. No.
Fajnie, że tak zrobili. W ogóle słyszysz, że jakaś muzyka leci?
No. Z tych głośników.
Nawet taka fajna, nie? Ale wiem, mogą ci zablokować to.
Nie no.
Wyłączyć?
Nie. Żyjmy po prostu w... YOLO. <laughs> Zostaw tą muzykę, YOLO. <laughs>
<laughs> Ale my jesteśmy szaleni.
Ale naprawdę zarąbisty jest ten soundtrack.
Ale naprawdę, bo ja słuchałem sobie, jak grałem.
Karol, potańczymy dziś?
No jasne.
Puścimy soundtrack Simsów.
A to jest jakaś taka impra, nie? Uuu!
Karol, weź to nie...
Zuzia, gdzie masz swoją tą świąteczną czapkę?
Nie no, Karol, weź.
Z klubu świątecznego.
Czapka Mikołaja z cekinami. Ej, Karol, nie, no nie rób tego.
O, rozwija się?
Ej, bo się przestraszyłam, że wykryją.
Nie, jak tutaj gadamy i tyle tutaj jest dźwięków, to nic się nie stanie.
No nie.
<laughs>
To głupi jest.
Słuchawka ci wypadła, nie słyszysz tej muzy.
No wiem. Dobrze, no. Dobrze, nie wolno. Karol, Karol, ty ryzy- ryzykujesz gameplaya.
Dobrze, dobrze, z- zmieniamy stację.
Ale naprawdę fajna ta piosenka.
<laughs> Alternatywna.
Wow. Myślałam, że Marsi.
Dobra.
Wiesz, że My Chemical było kiedyś?
Ej.
Na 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 na.
Tak? Ej, tak ci nie wykryją teraz.
Ej, a teraz wykryłem, gdy śpiewała? Na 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 na.
Jest tyle piosenek z na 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 na.
Ej, no My Chemical, na na na.
Ja wiem, ale w ogóle najlepsze są te takie zawsze na samosiach i w ogóle, może wiecie, że ktoś pisze: hej, szukam takiej piosenki, w refrenie jest na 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 na.
Ej, słyszeliście to? La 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 la. <laughs> Ej, weź wyłącz tą muzykę, bo się boję, tak nie wolno robić.
Nie ma sprawy, wyłączamy.
Uważasz, że ten wykonawca, który to śpiewa...
Ej, cicho. Na tym leciało co innego.
<laughs>
Tu jakieś country, tu alternatywa.
O Boże, jakie śmieszne.
A, ale ej, poczułaś teraz taką pustkę? Tak cicho!
Ej, gdzie, gdzie oni wszyscy... Gdzie...
A przecież nie mam pauzy.
Gdzie oni, co oni robią? Oni...
Kąpią się?
Te dzieci żyją?
Dzieci śpią. Ale jedno, ej, jedno śpi, jedno coś tam ten. No, Amanda tak, flirciaska, dziecko tu cierpi.
No, nie, nie, nie idzie, nie idzie prawem na nie nadusić. Uuu.
Mm, smutne jest, dlatego takie ten, nie? No rozbaw tu dziecko.
No wiem, no te dzieci to trzeba tak się opiekować. Ja, ja już tak się nie mogę doczekać, aż one urosną, naprawdę.
Mhm. A przewiń już. Na przyszłość.
Ale znowu ja nie lubię, jak do szkoły chodzą.
Nakarm. Nakarm piersią.
Chociaż lepiej w szkole niż w domu.
No, no, w szkole to najgorsze jest to, że słucham.
Karol! Co w szkole jest najgorsze?
No tutaj w Simach, że trzeba co chwilę klikać, żeby odrób lekcję, bo inaczej to mają tak złe oceny.
No i dobrze, i będą się nie uczyły i dobrze będzie.
Arnold, po co ty tutaj się zasmucasz?
Ja nie dbam o nich. Ja chcę ich zniszczyć. Ja stworzyłam tą rodzinę, żeby ich zniszczyć. Nie no, lubię ich bardzo. Naprawdę się tak jakoś...
O, no. To dziecko spało i teraz coś z nim robisz, a...
No ona myśli o rozpalonym sercu.
Ja nie wiem, nie.
No co? No właśnie, nie no Karol, właśnie nie wiadomo, bo to jest chyba za mały pokój. A weź całkowicie... Nie, ja... O, <laughs> usuń.
<laughs> Ciekawe, co by się stało. Ja mogę wam pokazać coś niesamowitego, co się robi w łóżku. Eee, to źle zabrzmiało! Można kazać Simom wejść do łóżka, a później wziąć to łóżko, usunąć i oni lewitują.
No. Jasne. Pokaż, ale zaryzykuj to z krokietem.
Dobra. E, gdzie ktoś potrzebuje czegoś?
Nie no, nie wiem kogo. Ken jest kitowy. Ken jest masakrą w mojego w ogóle rozgrywki.
Nie, oni nie zginą, ja to robiłem. O, on jest w swoim pokoju i jest przy łóżku idealnie, śpi. Ale wiesz co? Bo to oni będą lewitować tylko w tym podglądzie jakby budowania, a jak już wyłączysz, to on tak po prostu stanie nagle, nie?
Mhm. No, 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 no.
I teraz y, klikasz to.
O, jakie śmieszne.
I czekaj, ja pokażę to bliżej. A w ogóle najbardziej niesamowite jest to, że czasem oni się tak jakby rozciągają. I na przykład widzisz, ma rękę w tym, nie? Takie jakieś bugi są różne z tym związane.
On się uśmiecha.
No, naprawdę, jak...
Czyli co, usuwasz i później stoi?
To on by stanął tak, no.
Eee.
Nic takiego ciekawego. Ale ja mu każę wyjść.
Chrapie.
A nie, on już wyszedł. I szybko y, to zrobię. Śpi.
No.
Jak on będzie w trakcie, jakby, że ledwo, ledwo co wejdzie.
Wchodzenia?
Chyba się już... O.
Śpi, a co, że tak taka dziwna pozycja?
Mhm. Albo jak na przykład ten. Y, tam coś robią w dwóch, no.
Tak wyjdzie, zrób.
<laughs> To wtedy, to wtedy też.
Yes!
Na przykład jest coś takiego, że przecież oni, jak tam jest ta anim-, jest ta animacja, nie?
Usuwasz i co tam widzisz? No.
To oni tak leżą, tak ten, jak w trumnie, po prostu tak sztywno. Naprawdę.
Pokaż mi to, Karol.
To, ale z kim? Kto?
No Ken i Amanda, kto inny.
No tylko inni, tylko oni mogą. Akurat tu jest ten, nie? <laughs>
<laughs> Trudno. Ja chcę to, <laughs> chcę to zobaczyć, no to zarąbiste. <laughs> Chcę to zobaczyć, to zarąbiste. Jezu, jak te dzieci płaczą.
Ale to jest w porządku. Tu już ten Arnold tu pociesza, a...
Dwu... Wiecie, co my stwierdziliśmy z Karolem? Że urodziły się chyba dwie dziewczynki, dlatego że kołyski da dałam takiego koloru.
Mhm. Ja właśnie pomyślałem, że bardzo możliwe jest, że... Ej, co? Zajmiemy się tym dzieckiem, czy... No co wy tu...
Cieszą się, że idą se.
Aha, myślałem, że oni tu chcą sobie rozmawiać i...
Dobra.
Ej, co z tym dzieckiem?
Przyspiesz to i zaczyn. Olać! Dzieckiem zaraz się zajmiemy.
Tak przy dziecku płaczącym?
Dobra. I teraz widzimy, <laughs> że jest coś takiego i oni są cali zakryci.
<laughs> Co?
<laughs> I teraz ich odkryjemy. Oj. Widzisz? I zobacz w ogóle na te nogi.
Jezu! O Jezu, a jaka brudna. Ona tak się zabrudziła?
I tak to wygląda naprawdę. To oni robią w tym łóżku. Po prostu leżą tak dziwnie.
A, no to ja też tak często leżę. To jest bardzo taka...
No, co ty?
Jest tak...
N- nie masz nóg?
<laughs> No. Hmm. Nie sądzisz?
I tak leżą i cali przykryci.
<laughs>
Ach. No tak. <laughs> Taka ciekawostka.
No co? I tak cały czas, jak to się tak podnosi, to też?
Mhm. No, ja też właśnie.
Zacznę...
Co ja kliknąłem? Nie to.
Jezu, co ty tu mi robisz?
To kliknąłem. No, no.
Łe, tam, wieśniactwo. A żeby jakaś taka była dziwna pozycja zaznaczyła. No to dziecko.
Czekam. No wiem, wiem, płaczę. Niech wyjdą.
No, takie pół wyjście.
Czekam. I takie mocne serduszka jakby, nie? Co oni zrobią?
A, to już będzie normalne.
Pff, śmierdzi.
<laughs> Jaki Jezu, jaki ten, ten. Karol, ty też masz tak, że jak się ten już nie kąpiesz, taki żółty, zielony dymek z ciebie leci?
Niebieski. <laughs> Nie, nie leci. No ale musieli jakoś pokazać, nie?
A to byłoby zarąbiste, ej.
Taki komiksowym... W... Ej, co się stanie, jak ona będzie bardzo brudna? Co, co będzie?
Będzie wyglądała tak, jak wygląda.
No i tyle.
Mm.
No.
Ej! Merida jeszcze nie wróciła? Do której ona ma tą pracę? Zawsze miała dość... Jakoś tak... Jezu, jak pracuje, biedna, ciężko.
O dwudziestej pier-, dwudziestej pierwszej.
No ale ocena kariery jest masakra.
Poprawiło się trochę.
No... Patrz. Może niech wyluzuje już.
Można?
Czasami też lepiej wyluzować, no ale... Interakcje zespółu... Pra... Wy... Badaj kosmos? Nie wiem. Badaj kosmos, bo ma w sumie takie doświadczenie w tym.
No wiem, ale no już i tak kończę pracę za niedługo.
No za godzinę. Ach, nie będzie awansu dzisiaj, dzieci. Niestety. Masakra jakaś.
Krokiet, ty nie potrzebujesz tak snu. Nie, chociaż troszeczkę, niech sobie śpi. Dobrze, zajmiemy się może... Arnold, ty miałeś coś piec. Jak tam ta ryba wyszła?
Ej, faktycznie rybka. Ale to widzieliśmy.
W porządku.
<coughs> Matko, rybka z frytkami. Fuj. Głodna jestem nawet.
A, nikt nie potrzebuje jeść.
Powiem wam tak. Mamy jeszcze, już bateria się kończy, wszystko się kończy. sześć minut gameplaya. Karol, gra, gra jest tu, gra, ja to mówiła.
Tak, jeszcze sześć minut.
Powiem wam, że bardzo się boję o przyszłe gameplaye, bo ja teraz w niedzielę dwudziestego ósmego chyba, nie wiem które, jadę do Krynicy.
Dobra.
W Krynicy będę mieć laptopa, a na laptopie nie mam możliwości nagrywania gameplayów. Masakra. I boję się, że nie będzie gameplayów tak dużo.
Ale się postaram, jeszcze nagram coś tu może z Karolem dzisiaj. Nagramy coś jeszcze dzisiaj, Karol?
Możliwe, mi się bardzo dobrze gra.
Mi się też to tak fajnie, miło bardzo.
Tylko tak naprawdę nie wiemy, czy widzom się dobrze ogląda mnie, jak gram z tobą.
No właśnie nie wiemy, no... Może gdzieś zdążymy jeszcze w, nawet wkleić. Znaczy... Nie wiem sama. Zobaczymy.
Spróbujemy, mamy cały dzień.
Bo w ogóle baterię trzeba naładować.
Mhm. Dobra, ja tutaj dałem tylko, żeby one sobie...
Ej! Jezu, to ten! Rośliny, Franklin!
Zapomniałem.
Boże Chryste. Już, o Jezu.
Nie, dobra, dobra.
Odchwaszcza już, aha.
Odchwaszczaj jest odchwaszczaj. Czemu na to... O, dobra, tak, wtedy na górę bardziej.
Boże.
Co tu się klika?
Wszystkie. Ej, to trzeba tak pielęgnować i to tak, tak codziennie? To jeden, to, to nawet dwie godziny nie może wytrzymać, już się zasusza, albo coś.
Podlej.
Masakra.
Bierz cały plon. Ej, o, drzewo ewoluować można.
O, ewolucja.
To też? Aha.
Za dużo. O, o, o. Dzieci muszą.
Jedno śpi, drugie jest dobre.
O, ale jak nagramy następny, to na pewno ja zacznę sterować, bo szybko dom zrobię, wiesz?
Mhm. No, możesz zrobić dom.
Będziesz mi pomagał, bo ja nie robiłam domku na drzewie tutaj. Nie wiem, czy to zadziała tak jak w trójce.
Właśnie, gdzie byś chciała? Tu?
Mhm.
Okej. Tu może być.
No, domek na drzewie zaczniemy robić.
Tak w ogóle te dzieci będą miały wgląd na, na ten cmentarzyk.
No grób. Te dzieci już są dziwnie stworzone, więc...
Może zrobimy je takie got emo. Znaczy ty zrobisz jak ten.
<laughs> No, ta chłopczyca ta, co ma na imię jak chłopak, to może być emo.
Ej, patrz! <laughs>
Co się tu dzieje?
Jak się trzęsie!
<laughs>
Ale mnie teraz śmieszyło, nie wiem dlaczego.
Nie no, miłe bardzo.
Dobra. A tu śpią sobie.
O! Ej, przyspiesz trochę, to ten. Zobaczymy, może duch wyjdzie. To będzie na pewno takie ten...
Krokiet! Ma przyjść twoja przyszła narzeczona. By zaręczysz coś?
Czuję, że wyjdzie ojciec Kena.
Hmm.
Albo nikt. No nie wiadomo, jak tam.
No chyba, nie wiem, o której wychodzą? O północy?
No tak myślę. Ale to też nie wiadomo, wiesz? To takie jest...
Jak tam z czasem?
dwadzieścia siedem minut, jeszcze trzy minuty. <gasps> Duch!
Co? Czy, gdzie?
<laughs> Się akurat nie patrzyłeś.
Gdzie jest?
No, centralnie Ken. Kena ojciec.
Wszedł do domu?
No, do dzieci. Ej, chyba chcę wnuki zobaczyć.
Jest na schodach.
Jezu, on chce zabić duchy.
Zabić duchy, zabić dzieci.
Ej, jest razem z krokietem. Ojej, a nie, bardzo wesoły jest.
O, dobra. Bo się zobaczył w lustrze.
Ej, w ogóle bardzo mi mruga już czerwona bateria.
Wszedł tu, odwrócił się w tą stronę. Damy radę.
Damy radę.
Odwrócił się w tą stronę i nagle się uśmiechnął.
<laughs> Nie widział swojego odbicia.
Dobrze. Franklin, czy ty chcesz zrobić to, co ja mam nadzieję? No jedyny dobry.
Mm, myślałam, że Annabelle.
Zmienił pieluszkę bez klikania.
Jestem zła. Miała Annabelle wyjść, a nie...
No wiem. I co? No idź sobie już. Aha, myślałem, że wraca.
Mhm. Teraz rozpierdzieli wszystkie kible w chacie.
Mm.
No pokaż, jaki jesteś zły.
No, co, co będziesz robić?
No hejcił będzie, no on, on przecież jest zły. <laughs> Jak jakoś tak...
<laughs> Jak sunie. Mm, ruchome schody.
<laughs>
Mm. <laughs>
Ej, naprawdę masakra jakaś.
Co ty chcesz mu zrobić?
Na ko- O, wejdzie na kompa i będzie nim ruszał.
Nie, coś chyba z żabą.
Jezu, chce zabić żabkę? Śmieję się do niej, może zna jej mamę, która umarła. <laughs>
Ale przyznam, że teraz w formie ducha bardziej go lubię.
Bo nie widać, jak wygląda.
Nie, po prostu nie.
Ej, jaki wesoły, jaki... Ej, lubię go też.
To miał być taki żart, że jak nie żyje, to jest lepszy.
<laughs>
<laughs> Nie, nic nie miałem do niego. No poza tym, że pamiętam, jak się Amanda z Kenem poznawali, to on tam siedział w pokoju, miał wyjść.
No.
I w ogóle nie widziałem tego, widzicie? Robi się taka łuda jak nad ogniskiem, że zagina jakby obraz. Widziałaś to?
Nie, nie wiem, o co chodzi nawet.
To ci pokażę. Widzisz, jak się zagina obraz przez niego? Tu są krawędzi, krawędzie proste powinny być.
A, no, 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 ale fajne. Faktycznie, wow, fajne. Tak widzisz, jak, jak te kropelki z niego lecą? Ej, ciekawe, jak się zabija ze starości, to jak później coś się ten, może?
Mhm. No ciekawe. Albo w ogóle ktoś może umrzeć ze śmiechu. Nie wiem, nie wiem jak się zabija ze śmiechu, ale...
Jasne! Karol, trzydzieści sekund mamy.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo.
Tak, wyłączamy?
Ja już stopuję. Dziękujemy za oglądanie tego kolejnego gameplaya.
Dobra, to ja.
Mam nadzieję, że jakoś ze mną było i tak w porządku i nie będziecie pisać e, wynocha z tym koniem. E, dobrze, dziękujemy wam za oglądanie. Cześć!
Dziękujemy, bardzo nam miło. piętnaście sekund. Można jeszcze robić coś głupiego.
Uuu!
<laughs> Dobra, papa.
Pa!